Szanowni Państwo, dzień pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku to kamień milowy w historii jednoczącej się Unii Europejskiej. Dzisiaj obchodzimy dwudziestą rocznicę przystąpienia Polski do Unii. Z tej okazji chcemy wspólnie świętować i społeczność Młodzieżowego Domu Kultury imienia Janusza Korczaka w Inowrocławiu, dla którego organem prowadzącym jest powiat inowrocławski, zaśpiewa wspólnie hymn Unii Europejskiej. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do wspólnego świętowania i zaśpiewania hymnu razem z nami.